Parę tygodni temu wrzuciłem taki film.
Bonde do piru sem freio, tô sem freio, tô sem freio, é o bonde do piru sem freio, bonde do piru sem freio, bonde do piru sem freio.
Napisałem pod nim komentarz, że taka sytuacja przydarzyła mi się naprawdę, ponieważ taka sytuacja mi się przydarzyła. Tylko nie do końca taka sytuacja. Story time o tym, jak Czapson usłyszał ducha. Tego dnia, gdy to się wydarzyło, zostałem sam w domu. Byłem sam w domu na 3 dni. Tego właśnie dnia moja mama wyjeżdżała do taty, ponieważ mój tata pracuje za granicą. O godzinie 19 wyjechała, no i zostałem sam w domu. No i jak to ja, co miałem robić innego? Nagrałem filmy, no i grałem w gry. Podczas grania w gry słuchawkę jedną miałem tak, drugą miałem tak, że zdjętą z ucha, a drugą nałożoną na ucho, bo ja tak lubię grać, żeby też słyszeć dźwięki z otoczenia. No ale byłem sam w domu, więc tak szczerze nie skupiałem się na tym. Od razu mówię, że grałem w Minecrafta, więc wątpię, że raczej usłyszałbym swoje imię ze słuchawki. No i około godziny 22 sam w domu jestem. Jestem o tym przekonany święcie. Nikogo nie mogło być w domu, to jest fizycznie niemożliwe. Drzwi były zamknięte od środka. Usłyszałem, tak jak powiedziałem na początku, ta historia nie jest 1 do 1, ponieważ nie usłyszałem, jak mama woła mnie na obiad, tylko usłyszałem, jak głośno. No głośno, no tak, Czapson! Coś takiego. Tylko oczywiście nie swój nick, tylko swoje imię, którego wam zresztą nie mogę powiedzieć. A po usłyszeniu tego imienia trochę zamarłem, ponieważ wiedziałem, że jestem sam w domu. W ogóle wiem, że to brzmi jak z jakiegoś taniego horroru, ale tak było. Naprawdę, nikt mi w to nie wierzy. A jeśli macie jakieś podobne historie, możecie się podzielić tym w komentarzu. Z chęcią poczytam. Tylko że wiecie, głos, który usłyszałem, to był głos mojej mamy. I ja już nie wiem, czy moja mama mnie tak często woła, że ja to usłyszałem, czy co, czy może mi się przesłyszało, już sam nic nie wiem. No ale co zrobiłem? Sparaliżowany strachem po milionie godzin oglądania horrorów w swoim całym życiu, miałem już same złe myśli, chciałem przez okno wychodzić z tego domu, no ale zdecydowałem się, że napiszę do mamy, czy to na 100% nie ona, czy nie, czy nic się nie stało, czy ona nie wróciła do domu, no i nie, to nie była ona. Ja mam klucz w swoich drzwiach do pokoju, w zasadzie to miałem, bo już nie mieszkam w tym domu, jak widzicie. No i były te na klucz zamknięte. Otworzyłem drzwi, schodzę i co widzę? Nic nie widzę. Zeszłem i nikogo tam nie było. Do dzisiaj nie wiem, czy to, co słyszałem, mi się przesłyszało, czy co.